Po pożarze cerkwi w Komańczy zaraz na trzeci dzień przyjechałem zobaczyć. Wstrząsnęło mnie to pogorzelisko pełne spalonych elementów cerkwi i wtedy powstała myśl, że mogę trochę tych desek wziąć ze sobą. No i wziąłem. Ale jeszcze nie wiedziałem, czy coś z tego zrobię, ale wziąłem. I kiedy zrobiłem pierwszą pracę, zaczęło mi się to podobać. Zrobiłem jeszcze parę wypraw do Komańczy. Przywiozłem mnóstwo gontów. Gonty zauroczyły mnie najbardziej. I zacząłem je łączyć po trzy i malować, utrwalając spaleniznę. Moje Matki Boże dostały różańce, które zawiesiłem na gwoździach niewyciągniętych z gontów, a Jezusy gwoździe miały jako symbol swojej męki, jako symbol korony cierniowej. Niektórzy z moich znajomych, kiedy zobaczyli moje prace, zapałali chęcią posiadania takiego obrazka w domu. Pojechali i nawieźli mi całe mnóstwo desek. Mam ich tak wiele, że dużo czasu będę musiał mieć, żeby na nich namalować wszystkie zamówienia.
Moje malarstwo na starym drewnie zaczęło się właśnie od koryt świńskich. Kiedyś moja znajoma przywiozła mi nieduże korytko z prośbą o namalowanie świętego Mikołaja Cudotwórcy. Kiedy czyściłem dno korytka, żeby wyrównać te wypukłości niepotrzebne do malowania, zaczęła mi się powoli ukazywać wśród słojów draperia szaty jakiejś tajemniczej świętej, a sęk? Sęk zamienił się w jakąś nierozpoznawalną twarz, a wokół sęku słoje przeistoczyły się w aureole. Byłem urzeczony tym, co zobaczyłem. I już zacząłem tak czyścić, żeby dopełnić tego wizerunku.
I potem zadałem sobie pytanie, co mam teraz robić? Przecież to nie jest moje koryto, a chciałem go mieć. Ponieważ w moim zbiorze były koryta podobnej wielkości, znalazłem mniej więcej podobne i świętego Mikołaja Cudotwórcę namalowałem, a moją znajomą oszukałem. Dałem jej to, co chciała, a sam zabrałem tą dziwną Madonnę. Jezioro Solińskie to miejsce, gdzie poszukuję ciekawych, obrobionych przez żywioł wody desek i elementów po starych chałupach, stajniach i szopach, których ludzie, ewakuując się stamtąd, nie rozebrali do końca. Niektóre deski noszą na sobie cudowne piętno, nie tylko w postaci kolorystyki, ale również tej cudownej pierzastości desek, która jest uczyniona poprzez żwiry, piaski, kamienie mające styczność z tym drewnem. Szereg prac właśnie robię na takich elementach drewnianych, które są pamiątkami po życiu ludzi, którzy tam kiedyś mieszkali. Moi dobrzy znajomi i koledzy, wędkując nad jeziorem, dość często, kiedy znajdą jakiś według nich atrakcyjny kawałek drewna, przywożą mi go. Jednego razu pewien mój dobry przyjaciel trochę przeholował. Po prostu znalazł wieko od trumny, które zostało no, wypłukane gdzieś z cmentarzyka. Pięknie wyglądało to wieko z tym właśnie obszlifowaniem po żwirach i piaskach, ale ja mówię: człowieku, ja się boję na tym malować. A on mówi do mnie, ale przecież temat Jezus w grobie, no to przecież by pasował. Ale jednak kazałem mu je odwieźć z powrotem, bo następnego dnia jechał znowu na swoje łowy.
Niektóre prace, które tutaj są w mojej galerii, mają w sobie właśnie i, i tą płynność, i tą falistość, jakby zapożyczoną od fali jeziora. To, co trzymam, to szczątek jakiejś deski, która nie wiem czym była, ale u mnie stała się świętym Janem, aniołem pustyni. Mam również Madonnę, która dostała tylko ode mnie twarz i twarz dziecięcia, nic więcej, reszta już na tej desce była. Mam również anioła, który skrzydła już mu żywioł wody urobił. Ja tylko twarz dodałem zadumaną. Bieszczadzkie drzewa, tak jak każda żywa istota, chorują. Takie schorowane, pełne dziupli, podpróchniałe pnie padają pod wiatrem halnym i stają się umarłymi drzewami, które jako drewno opałowe nie mają wielkiej wartości, ale mają wartość dla mnie, dla mnie wartość artystyczną. Otóż te wszystkie wynaturzenia, jakie tworzą się w czasie choroby drzewa, są bardzo efektowne od strony tej plastycznej. Ta deska, którą w tej chwili jestem zasłonięty, to deska z takiego schorowanego pnia. Jakiś stolarz po prostu to, co jeszcze było bez tych dziurawości, wybrał na to, żeby coś z tego zrobić, a to jako śmieć wyrzucił na stertę drewna opałowego. Ponieważ to mój dawny uczeń i heblowałem u niego jakieś tam listwy, ja mówię: Jaśku, mogę sobie tą deskę wziąć? Wziąłem i tak powstała ta Madonna. Niektóre gałęzie w gęsto rosnącym lesie napierają na siebie I kiedy wieje silny wiatr, trą się wzajemnie i doznają ran. Ran, które nigdy nie potrafią się już zagoić. I pewien mój dostawca takich gałęzi z tymi wynaturzeniami ran nazywa je z Rusińska. Zdzichu, to przywieź ci jeszcze tych czuchraków, bo czuchrać to znaczy trzeć. To, co trzymam w ręku, to łopata chlebowa, która nie wiadomo ile chlebów wsuwała i wyciągała z pieca. No właśnie, twarz Madonny wyłania się właśnie, a teraz spróbuję podmalować twarz dziecięcia. Niektórzy moi znajomi przywożą bardzo osobiste przedmioty. Pewien ksiądz przywiózł mi stolnicę swojej babci. Wzruszające. Poprosił mnie o namalowanie ostatniej wieczerzy. Właśnie tą stolnicę, którą mi ksiądz przywiózł, mam tutaj, ale ona jest w fazie szkiców. Zacząłem od postaci czołowej Chrystusa, jako najważniejszego. Znaczy będzie święty Jan. A teraz spróbuję zobaczyć, jak będzie wyglądał święty Piotr, jeden z najstarszych apostołów. Oczywiście brodaty. Muszę go tu jakoś umieścić za stołem. Nie wiem jeszcze, co będzie robił z rękoma, ale pewno w jakimś geście takim, gdzie dłoń będzie Oczywiście szkic będzie mógł ulec jeszcze wielu poprawkom. Zawsze najbardziej ważną po Chrystusie postacią jest Judasz. Och, jego trzeba szczególnie przedstawić. Czasami, żeby go jakoś wyodrębnić od wszystkich apostołów, którzy byli tacy przyzwoici, to sadzam mu gdzieś na kolanach czy na przedramieniu diabła, malutkiego, czerwonego diabełka, który gdzieś tam gestem palca wskazującego prawej dłoni e, przypomina mu, że ma właśnie wstać, wyjść i zrobić swoją tą powinność. Zwykle sadzam go gdzieś, ja wiem, tak na wylocie, tak żeby nie musiał omijać innych apostołów. Oczywiście stolnica kojarzy się cudownie z ostatnią wieczerzą, bo stolnica zawsze miała kontakt z czymś, co chleb przypomina, a Jezus przecież no, w ostatniej wieczerzy no właśnie chleba używał. Także maluje mi się zupełnie nieźle takie tematy.